A widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy w Roblox Toilet Tower Defense. Tutaj tak na szybko trochę ten odcinek raczej chyba będzie, nie wiem, będzie trwał 2 minuty, ale zrobimy, widzowie, opening. W tym openingu zrobimy tyle crate'ów. To są na przykład crate'y z nowego update'u. To są crate'y z Mafia crate'ów, jakby. I tutaj są Chaotic crate'y. Najwięcej Chaotic crate'ów kupiłem, bo najtańsze. 10 Chaotic crate'ów po 500. Ja tu miałem trochę kasy. Jeszcze mi trochę zostało. Jeszcze tu, tutaj trochę chyba dwa razy dziesiątki kupiłem, nie mam pojęcia. No to wydałem z 4000 i na to tak samo. Ale tu też dużo mocno wydałem. Więc docencie, że straciłem tyle gemów na takie coś. On chociaż trafił w Futuristic Crate coś mocnego. Dobra, a więc zapraszam do oglądania. A, i widzowie, w tym odcinku zrobimy, znaczy chyba od tego odcinka, jeśli jeszcze uda mi się może zrobić, ale na pewno, jeśli nie od tego odcinka, w tym odcinku będzie, to w następnym już odcinku mamy już edytora filmów, więc jakby no trochę będzie tu pozmieniane. Dobra, ja tu kiedyś, jak w to grałem, w tym miejscu trafiłem trzy hypery naraz. Już ich nie mam, bo kiedyś sprzedałem czas. Więc szczęśliwe miejsce oby dopisało. Dobra, zacznijmy, widzowie, od mafii. Ja. Zbieramy sobie. What? Mam speaker. To będziemy jakby tak. Zbieramy tak. Patrzcie. O, mafia crate to raz, dwa, trzy, cztery, nie, nie mam pojęcia. Ja trafimy. No dobra. Teraz Chaotic Crate. Od razu lecimy z tymi crate'ami.
Ajajaj, słabo. Dałem tyle gemów. Ile jest w ogóle procent jego tutaj? Jeden. Aha, no to fajnie, to dlatego nie to. Nie patrzyłem, że tak kompletnie. Jo, to ja potrafię. Powiem tak, tyle crate'ów wydanych, nie? Ale przynajmniej tańsze. Nie. Chociaż i dwa mityki, sam jeden już, nie pamiętam. Ja nie mogę. Co to ma być? Dobra, nie idziemy do coś. Nie jest szczęśliwe. Nieszczęśliwe. Jestem na proplazie. Ja się Fajnie. Otworzyłem z jakieś 200 crate'ów. Nic, nic mi dobrego nie wyleciało. Jak to jest w ogóle możliwe? Jak? Jeszcze tutaj mamy furniturę. Proszę, patrzcie. Jakieś. Dobra. Także to będzie. Najbardziej, widzowie, polujemy na tego, ale bym już tego. Ale oczywiście mi nie to nie przeszkadza, jakby trafiłbym. Ale szansa, szansa jaka. A dobra, żebyście lepiej widzieli, widzowie, to tutaj będziemy grać, żebyście trafiam pewnie same mityki. Ja jeszcze wcześniej, przed odcinkiem rano, nazwałem. Patrzcie. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem tych. Wszystkie z tych krajów, więc szansa 80%. Szansa w ogóle jaka na to fajnego.
Dobra, otwieramy. A, jak zrobiłem crate też gemy, nie wiem, czy zapytacie mnie, czy nie, ale posprzedawałem bardzo dużo postaci. Zrobiłem z tego 80 tysięcy. Więc no. 8, 8, 8, 8, 8. Nie gadaj. O kurde, słabe. Ile godli? Ile godli? O kurde, mocne. Co tu się widzę? Mocne, mocne, mocne. Jeszcze dwa kreciki. Podaruj mi pudełko, za późno gość. <laughs> Nie no, nie. Germanii? Ojej. No. Sorry. Moim widzom to pozdrawiam, ale pewnie... Dobra. Fajnie, fajnie. Cieszy mnie to, co trafiłem. Bardzo mnie cieszy. Ale jeszcze fajnie było, jakbym takie coś trafił. Kurde. Au. Au. Aż do ra. Dobra, jeszcze trochę. Do 10 tysięcy kup. Dobra, nie mam pojęcia, teraz nie liczę, nie liczyłem się. Ale jeszcze tu troszeczkę otwórz. Ostatnie wszystko. Już mam dosyć tych.
Godly, fajne. Mogą się może sprzedać, to trochę zarobię. Tak patrzę, to dużo zrobię. Jeśli mityki chodzą po 2000, to będę ucieszony, nie? Dawaj, ultimate, ultimate. Tak, przyszliśmy na końcu, nie? Fajnie. Ja. A, trochę słaby, trochę git opening. Trochę otworzyłem tych krejcików. Trochę trafiłem rzeczy. O ile takie rzeczy, takie coś, kurde, a to? To fajnie, fajny zarobek widzę, fajny. Najbardziej marzę o takiej postaci w tej. A, właśnie, kupiłem se Ultimate, patrzcie. Mam Titan Gardening Cameraman i Titan Repair Cameraman. Tutaj dostałem, tutaj też dostałem. <laughs> Znaczy, kto kupiłem, to dostałem. Nie wiem jak, dostałem. 500 crate'ów. Znaczy 500 jakichś rzeczy i będę miał cały zapełniony ekwipunek, nie? A, właśnie, powiem wam śmieszną rzecz, nie? Bo ja się tak czasami wymieniałem, nie? Powiem wam tak. Nie wiem, czy to było dobre, ale coś takiego zrobiłem. Golden Future Large Clockman za Futuristic Demon i Celestial i Titan Repair Cameramana. To sprzedałem, to próbuję sprzedać. Znaczy, jeszcze nie. Próbuję jakoś trochę zarobić. Bo to trzeba chociaż troszkę zarobić, bo się tak w połowie udało. W połowie się udał. Dałem coś tu kupić. Mega reakt. <laughs> Fajnie. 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 O. Ja tu coś mogę. Kolejnego ultimate'a. Coś takiego. Ja próbuję teraz sprzedać jakieś takie postacie. To sprzedam za jakieś. Jestem chyba, powinienem być na proplazie przynajmniej. Tak, pro serwer. Jeszcze jestem. Dobra. To nie chcę tego. Nie, nie.
Czego? O. Nie wiem, czy to dobre ceny, że takie. Dobra, tu po wystawie. O, patrzcie to. 1K. Czy to będzie działało, będę ucieszony. Nie? Po 1 tysiąc. A tu po 3000. Nie wiem kompletnie, czy to dobra cena, ale mam nadzieję, że tak. Kupiłem sobie też to. Chodź. To stawmy za. Mam nadzieję, że ktoś trafi. Daj ten. Czasy widzowie. Ale jeny jeszcze tu. Czasy, nie. Ja tu widzowie jeszcze tu po odcinku próbuję coś porobić. Po odcinku próbuję jakoś zarobić. A dobra, jak już lecimy, to lecimy, widzowie. Do końca, zawsze trzeba do końca. Kupujemy te crate'y, koniec. Patrzcie. Z 8, powiem wam tak, widzowie. 80 tysięcy, z 80 tysięcy gemów mam 42 gemy. Mam nadzieję, że opłacało się teraz to kupić. Rata. Dobra, lecimy tutaj, otwieramy tu rzeczy. Crate'y.
Kompletnie się. Aż mi trochę przykro. Nie, shiny, no fajnie, że... Powiem tak, kompletnie, kompletnie mi się to nie opłacało. Ile ja zaraz, żeby każdy kraj... Dobra, sobie kończymy odcinek. To jest Fury. Trafił jakiś scientist. To jest to. Aha, no fajnie. Dobra, mam nadzieję, że wam się widzę podobał i pamiętajcie, próbuję jakoś porobić rzecz. I jest szansa, że będzie odcinek z tego, jak zdobyć tą tutaj postać. Zapraszam. Będzie i elo.